Witam w kolejnym odcinku. Przedstawię Wam dzisiaj samochód Škoda tysiąc dwieście trzy R O L. Jest to model z serii Kaleidoskop Sławnych Wozu Škoda, wydanej w Czechach i na Słowacji przez deagostini. Ten samochód jako pierwszy pojawił się właśnie w tej serii i Wam teraz go przedstawię. Tak się prezentuje z lewej strony, tak z prawej, tak z przodu i tak z tyłu. Tylne lampy są chromowane, pomalowane też na pomarańczowo. To jest, wydaje się, przeźroczysty pomarańcz, a pod spodem chrom. Światło cofania przezroczyste. Bardzo ładnie zrobiona plandeka z różnymi takimi fałdami. Na czarno zaznaczone paski. Tutaj bak paliwa z zaznaczonym korkiem. Felgi srebrne z chromowanymi deklami. Wnętrze pomalowane na kolor jasny szary pod kolor plandeki. Bardzo ładnie zrobione światła. Jest to no, wycieraczki czarne, plastikowe, dość grube, co jest normalne w seriach gazetowych. Tutaj z tej strony skrzynka. Od spodu samochód prezentuje się tak. Ma rurę wydechową pomalowaną na srebrno. To jest bardzo miłym detalem. Bardzo ładnie zrobione znaczki. Lusterka szare, bez srebrnych odbłyśników.
O. Jeśli podoba się Wam ten samochód i chcecie zobaczyć więcej, zapraszam do subskrypcji, polajkowania tego odcinka. No i wyczekujcie właśnie kolejnych odcinków z kolejnymi samochodami. Głównie to będzie Škoda i właśnie legendy F S O. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Do zobaczenia. Pa, pa.